Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie. Zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską, którą dziś, drodzy Państwo, rozpoczniemy sobie od ciągu dalszego opowieści o tych sensacyjnych wydarzeniach podczas sobotniej gali Babylon MMA w Ożarowie Mazowieckim, na której to gali rzekomo, wedle relacji licznych świadków, nasz bokserski skarb narodowy Andrzej Gołota miał powalić krótkim prawym sierpem na glebę Henryka Zatykę, swojego byłego rywala z ringów amatorskich. Od soboty opowieści na temat tego wydarzenia jest mnóstwo, są zeznania, opowieści świadków. Pojawiły się też wypowiedzi samych zainteresowanych. Henryk Zatyka opowiadał, że wcale tak nie było, że to on został pobity przez Andrzeja Gołotę, tylko taka opowieść lepiej brzmi w mediach, że mogło być odwrotnie. Z kolei Andrzej Gołota w swoim stylu powiedział krótko, że on wcale Henryka Zatyki nie znokautował, tylko sobie troszkę porozmawiali. Natomiast mnie szczególnie zainteresowała kolejna wypowiedź Tomka Babilońskiego, czyli organizatora tejże gali, i on o tym zajściu w rozmowie z Eurosportem opowiada tak, posłuchajcie. Naprawdę przebadałem tę sprawę bardzo dokładnie i co się okazało? Czego się dowiedziałem? Heniek wziął z patery jedną z mandarynek, obrał ją i niespodziewanie rzucił tą mandarynką w Andrzeja. Świadkowie mówią, że Heniek padł jak kłoda. Na szczęście panowie z ochrony zareagowali błyskawicznie. Gołota ma te 56 lat, ale wciąż ma czym uderzyć. Nie zapomniał, jak to się robi. Kto zaczepia kogoś takiego jak Gołota? Pyta retorycznie Tomek Babiloński, ale mnie w tej wypowiedzi Tomka najbardziej uderzył wątek mandarynki, no bo dobrze wiecie, kto jest najsłynniejszym, jeśli chodzi o polskich uprawiaczy sportów walki, konsumentem mandarynek. Tego pana chyba nikomu przedstawiać nie muszę. Także chyba czas najwyższy, żeby sam cesarz polskich freak fightów zabrał głos w tej sprawie i być może wytłumaczył się ze swojego ewentualnego udziału w całym tym zajściu. A jeśli chodzi o Henryka Zatykę i Andrzeja Gołotę, to Tomek Babiloński zdradza, że chodzi mu tam po cichu po głowie myśl, żeby zorganizować prawdziwą walkę tych dwóch starszych panów, słynnych byłych polskich pięściarzy. I posłuchajcie, co na ten temat Tomek mówi w rozmowie z Przeglądem Sportowym. Gdzieś z tyłu głowy chodzi taki temat, bo czemu nie? Mike Tyson ostatnio walczył i było spore zamieszanie, czemu nie spróbować w Polsce? Heniek na pewno bardzo chce, a Andrzej na razie jest w szczyrku. Myślę, że moglibyśmy myśleć o zapełnieniu niejednej hali, bo to byłby duży projekt. Myślałem o warszawskim Torwarze, bo obaj są z tych stron. Tak opowiada Tomek Babiloński. No nie do końca jestem przekonany, czy to jest dobry pomysł. Na pewno by to się sprzedało. Widząc teraz, jak ludzie reagują na postać Andrzeja Gołoty, to jest absolutny fenomen. To jest gość, który skończył karierę, ostatnią walkę stoczył w roku 2013 i to i tak był past prime Andrzej Gołota, który się ścierał z Przemkiem Saletą, a nadal jego nazwisko jest wielkie. To jest taki kazus Mike'a Tysona. Jeśli chodzi o zagranicę, w Polsce mamy polskiego Tysona, czyli Andrzeja Gołotę, natomiast tę walkę nie bardzo widzę.
W ogóle wydaje mi się, że tak naprawdę aktualnie dużo bardziej sprawny fizycznie z tych dwóch panów, powiedzmy taki zdrowszy jest Henryk Zatyka. On nie toczył tylu takich wielkich walk jak Andrzej Gołota, chociaż miał te swoje boje w niemieckich boksbudach, kto wie, ten wie. Był taki temat kiedyś, kiedy Henryk Zatyka, także na przykład Łukasz Janik toczyli walki w takich niemieckich wesołych miasteczkach, natomiast Andrzej Gołota był bardzo doświadczony przez te pojedynki z legendami wagi ciężkiej. Wydaje mi się, że on by teraz do ringu po prostu nie wyszedł, bo co innego jest zareagować nerwowo. Chyba Andrzej Gołota jest raczej takim człowiekiem, który nie stroni od takich utarczek w takich okolicznościach, powiedzmy, bankietowych, natomiast nie widzę go absolutnie, żeby był teraz jakoś tam psychicznie w stanie wyjść do ringu, zdecydować się na walkę na oczach, nie wiem, iluś tam 5000 fanów, bo tutaj mówimy o Torwarze na przykład, i wyjść do ringu, bo ja pamiętam, jak wyglądały te ostatnie wyjścia Andrzeja Gołoty do ringu, chociażby nawet z Jeremym Base'em jeszcze na gali w Polsce, potem z Przemkiem Saletą, to wszystko było ostatecznie opóźniane według planowanej godziny wyjścia, no bo po prostu Andrzej Gołota już się stresował. Andrzej Gołota nigdy nie ukrywał, że za boksem specjalnie nie przepada. Są też opowieści ludzi, którzy z nim jeszcze boksowali za czasów kariery amatorskiej, to zawsze był dla niego stres te kolejne pojedynki, tym bardziej trzeba docenić, z jakimi gośćmi się mierzył i jak dobrze sobie w ringu radził. Także tak z takiego praktycznego punktu widzenia, patrząc na to tak realistycznie, pragmatycznie, to nie wydaje mi się, żeby Andrzej Gołota był teraz chętny na prawdziwą walkę. Co innego takie starcie w okolicznościach bankietowych, a co innego prawdziwy fight, kiedy dochodzi do tego stres, przygotowanie itd., itd. To są takie opowieści dziwnej treści, ale sami widzicie, Andrzej Gołota to jest nazwisko magiczne, o nim się po prostu mówi. Także wydaje mi się, że powrotu na ring Andrzeja Gołoty to nie będzie, natomiast być może będzie, to coraz bardziej realne się wydaje, jakichś takich realnych barw nabiera, powrót na ring Władimira Kliczki, byłego króla kategorii ciężkiej, który jest dużo od Gołoty lat młodszy, ma lat 48, w marcu skończy 49 i coraz goręcej jest zachęcany przez Turkiego Alalszeika do powrotu na ring. A Turki Alalszeik to jest ten gość, który setki milionów pięściarzom za walki płaci, on boksem zawodowym rządzi i ostatnio na konwencji Federacji WBC na ten temat się wypowiedział. W Hamburgu trwa aktualnie konwencja Federacji WBC. Gośćmi na tej konwencji są m.in. Turki Alalszeik, który notabene został wybrany człowiekiem roku w boksie przez Federację WBC całkiem słusznie. No i innym z gości jest właśnie Władimir Kliczko. No i z trybuny tej WBC Turki Alalszeik wczoraj zachęcał Władimira Kliczkę, żeby na ring powrócił, żeby spróbował pobić rekord George'a Foremana, który po Mistrzostwo Świata sięgnął w wieku lat 45. Kliczko byłby w przyszłym roku 4 lata starszy. No i Turki Alalszeik wczoraj zapewniał, że on porozmawia z szefami wszystkich odpowiednich federacji, no i będzie lobbował za tym, żeby dopuścili Kliczkę do walki o Mistrzostwo Świata i Kliczko będzie mógł sobie wybrać, czy zaboksować o pas federacji IBF ze zwycięzcą lutowego starcia pomiędzy Danielem Dubois i Josephem Parkerem, czy też z lepszym z pary Usyk kontra Fury, a walka o pasy WBC, WBA i WBO Fury kontra Usyk 21 grudnia. Także takie pomysły ma Turki Alalszeik.
Słuchajcie, to też jest taki dziwny mechanizm marketingowy, że czym więcej o jakimś pomyśle się mówi, nawet najbardziej absurdalnym, tym on się bardziej realny wydaje. Ja już wam wcześniej mówiłem, że dla mnie pomysł powrotu na ring 48-letniego Kliczki jest zupełnie absurdalny, natomiast czym więcej się o tym mówi, ja też zaczynam nabierać jakiejś chęci na to, żeby to jednak zobaczyć. Tak samo było z powrotem na ring 58-letniego Tysona. Na początku się mówiło, przecież to dziadek, to jest starszy pan, boksować nie może już w tym wieku, to jest po prostu dla niego niezdrowe i powinno być zakazane. Natomiast po walce mnóstwo takich nowych kibiców boksu albo takich, którzy boksem się zainteresowali ponownie po wielu latach i żyli wspomnieniami o dawnym Mike'u Tysonie, przekonywali, że Mike Tyson jeszcze się nad Jake'em Paulem litował, żeby go przypadkiem nie znokautować. Także no to jest robota marketingowa i faktycznie tak być może też z tym powrotem Władimira Kliczki, że im bardziej ten temat będziemy wałkować, tym bardziej się będziemy zastanawiać, czy ten Kliczko jednak nie jest w stanie pobić Tysona Fury'ego, czy Daniela Dubois, czy tam Parkera, czy Usyka. No dla mnie nie jest absolutnie w stanie tego dokonać, no ale tak działa marketing. W każdym razie Turki Alalshikh zachęca Kliczkę do powrotu na ring. A na koniec jeszcze o aktualnych, najlepszych ciężkich globu, o Tysonie Furym i Oleksandrze Usyku, którzy 21 grudnia zmierzą się w Rijadzie w wielkim rewanżu o trzy mistrzowskie pasy. I ostatnio Tyson Fury wywołał lekkie zamieszanie, publikując kolejne zdjęcie ze swoich sparingów, bo na tym zdjęciu ze sparingu, na zdjęciu Tysona Fury'ego ze sparring partnerami pojawił się niejaki Aleksiej Dronow, bardzo utalentowany rosyjski ciężki, mierzący 197 cm wzrostu, 115 kg wagi. To jest bardzo dobry zawodnik, zdobywca złotych medali na młodzieżowych Igrzyskach Olimpijskich, na młodzieżowych Mistrzostwach Europy i świata. On boksuje i z pozycji odwrotnej, i z mańkuta potrafi boksować. Pod Usyka bardzo przydatny sparring partner, natomiast oczywiście jego narodowość wzbudza tutaj największe kontrowersje, tym bardziej, że facet na tym zdjęciu wspólnym z Tysonem Furym no, eksponuje rosyjską flagę. Do tego jest to facet, który jest oficjalnie wpisany do takiej bazy danych sportowców, którzy oficjalnie wspierają agresję Rosji na Ukrainę. Także no, to jest taki polityczny, dodatkowy, dosyć mocny smaczek. Wiadomo, jaki stosunek do tego wszystkiego, tych zajść na Ukrainie ma sam Oleksander Usyk. No, on jest to bezpośrednio zaangażowany. Wiele razy bywał na froncie, wspierał swoich rodaków bardzo mocno, tak duchem, a tutaj widzimy zdjęcie Tysona Fury'ego z facetem, który wspiera oficjalnie Rosję. Aleksiej Dronow, to też trzeba zaznaczyć, trzeba to wiedzieć, jest podopiecznym Sugar Hilla Stewarta. On aktualnie na zawodowych ringach stoczył 4 walki, wszystkie wygrał, mieszka w Miami. Z tych 4 zwycięskich walk 2 zwycięstwa zanotował przed czasem. I co ciekawe, w ostatnim pojedynku zmierzył się z ostatnim piątkowym rywalem Piotra Łącza. Piotrek Łącz zastopował tego rywala o nazwisku Riley, natomiast Dronow wygrał z nim gładko na punkty. Też sześciorundowy pojedynek, także taki oto polityczny smaczek dodatkowy tej walki Tyson Fury kontra Aleksander Usyk. Natomiast abstrahując od tematów politycznych, wojennych, to tak z punktu widzenia sportowego to widać, że Tyson Fury teraz bardzo poważnie przyłoży się do tych przygotowań. On też poważnie przykładał się do tych przygotowań do pierwszej walki, natomiast do terminu lutowego, do terminu majowego już nie mógł się w pełni przygotowywać, no bo miał kontuzję łuku brwiowego. Teraz będzie w sztosowej na pewno formie, no i tym bardziej ten rewanż 21 grudnia będzie ciekawy. W tej prasówce wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.